A cóż my tu widzimy? Słuchajcie, przyszedł, jest on. Ja pierdzielę, ale bydle. Coś pięknego. Magnes neodymowy. 10 cm na 4 cm. To jest masakra. Z dwoma uchwytami. Boczny i górny. Tutaj dziękuję bardzo chłopakom z Magnetyczni na Facebooku. Jakbyście chcieli zakupić taki magnes, to zapraszam. Piszcie do Marcina. Także z nim rozmawiajcie. Ja jestem mega zadowolony i na najbliższym filmiku pokażę Wam, co ta bestia potrafi. Wow. A tak wygląda moja bestyjka gotowa do działania. Zerknijcie tutaj. Koszulka termokurczliwa, zastosowana na końcówkę linki, żeby się nie rozwarstwiało, to wszystko nie odwiązywało. Za chwilę Wam pokażę, jak robię tutaj węzeł. No ten jest trochę bardziej skomplikowany, ale taki najprostszy węzeł wystarczy. A więc tak, mamy koszulki termokurczliwe, ja mam to różne rozmiary, ten ma aż 4 cm, za dużo o wiele, nie było niestety takich pośrednich, ten ma około 12-13 mm i ten około 12 też. Tak więc co? Najpierw nakładamy, słuchajcie, pierwszą koszulkę. No trochę to potrwa, słuchajcie, wezmę to, bo tamta chyba jest mniejsza. No tak. Dobra. Następnie nakładamy tę większą. To wszystko jest na zabezpieczenie, słuchajcie, linki, żeby się nie rozwarstwiała, nie rozwiązywała i nie robiła nam problemów. No i teraz co? Ja robię tak. Pętelka. Biorę tutaj, słuchajcie, końcówkę na tą szeklę, czy jak to tam zwał. Przewlekam. I później najzwyklej w świecie pstryk, raz przekładam, pstryk i cała filozofia. Tadam. Później co? Zostaje mi taki tutaj oto podwójna linka. A więc tak, tą linkę można zabezpieczyć też taśmą klejącą szarą, znaczy tą metalową. Ja tak zrobiłem z tamtej strony. Tu chyba też tak zrobię. Później nakładamy na to koszulkę. Następnie nad gazem po prostu koszulkę opalamy i mamy gotowy efekt. A gotowy efekt wygląda właśnie tak, tak jak Wam pokazywałem na początku. Taki tam krótki kurs. Być może się przyda. I co? Lecimy nad wodę. No to co? Zaczynamy zabawę naszym potworkiem. Pierwszy historyczny rzut nowym magnesem. Ale Wam powiem, że ciężar czuć, jak się rzuca. A zobaczymy, co ta bestyjka potrafi.
Ok, na razie pierwszy historyczny rzut i cisza. Rzucamy dalej. No ale swoje waży, wam powiem, swoje waży. Tym to się trochę namacham. Wiem, że Marcin Sadkowski ma jeszcze większe magnesy, ale to już nie wiem, to już dla jakiegoś giganta musi być, bo ja już przy tym czuję, jaki to jest ciężar. Na razie drobiażdżki, ale to dopiero dwa rzuty za mną. Nic nie zostawiamy. Wszystkie śmieci wrzucamy do naszej nowej kastry. Ależ ten neodym jest ciężki. No te moje do tej pory to były leciutkie do niego. Także mamy nowy sezon, nowe rozdanie. Wszystko nowe. Nowa lina, nowa kastra. Nowy ja. No, same śmieci, drobiażdżki. Scenaria zimowa dzisiaj. Wiatr wszystko trochę wieje. Mała odwilż. Wow, ale się kaczuszki zerwały do lotu. A tymczasem jakieś puszki, puszeczki i takie śmieciuchy. Same drobiazgi. I zobaczcie, jaki długi pręcior. Zaraz go sobie poskładamy. Jak meble z Ikei. No już do tego neodymu jak się coś przyczepi, to już się nie odczepi. Wam tyle powiem. Neodym robi robotę. Dobra, rzucamy dalej naszym potworkiem. Trudno mi go wyczuć, bo on jest sam w sobie ciężki, więc nawet jak coś ciągnie, to wydaje mi się, że to jest duży ciężar. Sam neodym waży 2,5 kg. Normalnie jak się rzuci, to sam leci, po prostu sam ciężar go niesie. I następny złomek ląduje w kastrze. I następne blaszki, blaszeczki. Na razie sam drobiazg wychodzi, nic grubszego tutaj na razie nie wpadło, ale dobre i to. Najwyraźniej wyciągnąłem cały złom do tej pory stąd, wychodzą same drobiazgi, więc zabieram się stąd, zmieniam miejscówkę. Biorę to moje i polecę dalej, bo tu już się wyczerpała miejscóweczka, z tego co widzę.
Same drobiażdżki wychodzą, nic konkretnego. I jak zwykle jakieś drobiażdżki idą. Co to jest? Jakieś takie elektronika, słuchajcie. Nie wiem, co to miałoby być. I rączka od wiaderka. A, nędza! Chyba ostatnio wyciągnąłem wszystko. Zaraz zmieniam miejsce. Bo widzę, że tutaj cieniutko, same drobiazgi tylko wychodzą, nie? No i dzisiaj mam większy neodym, nie? Co słychać po uderzeniu o wodę. Jak będzie, wiesz, kiepsko ze złomem, to sobie kaczkę chociaż upoluję. Doszedłem do takiego miejsca, gdzie jest taka kładka dla pieszych przez trynkę. Zobaczymy, co tutaj ludziom wpadło. Muszę sam uważać, żebym ja zaraz nie wpadł. W tym miejscu trynka już jest ładnie zamulona. Sam ciężar neodyma powoduje, że ciężko się w tym mule ciągnie. Coś tu nam się ciągnie. O, jakaś żyłka. Ktoś tu łowił ryby. Ciekawe, co na końcu żyłki będzie. Tam nic nie ma na końcu żyłki. Po prostu splątana żyłka, nic więcej. Szkoda, już myślałem, że... A nie, patrzcie, jest! Wow! Super! Prośba do wędkarzy, podpowiedzcie, jak to się fachowo nazywa. Mi się wydaje, że mormyszka, ale to jest chyba na łowienie spod lodu. Czy dobrze myślę? Przemieściłem się trochę dalej i już widzę gołym okiem jakiś wózek leży w wodzie. Zaraz go podejmiemy naszym potwornym neodymem. Super. Taki tam wózeczek na zakupy, wiecie. Do walizek czy tam do toreb. Taki łup. A po skompresowaniu wózeczek wygląda tak. Słuchajcie, zmieniłem miejscówkę i wyjąłem taki 3-metrową rurkę. Leciutko, bo leciutko, ale jest. Taka tam rureczka, pewnie karnisz stary. Chyba coś holuje. Opa, no tak. Słuchajcie, kolejne śmieciuchy. A ja znów ciągam druty, druciki, drobiazgi. Chyba następnym razem skoczę znów na jakieś łowisko wędkarskie. Już mi się znudziło ciągać ten złom. Już zatęskniłem za fantami wędkarskimi, a nie za złomem. Słonko wychodzi. Znów będą roztopy, będzie naprawdę jedna wielka chlapa i błoto. Już lepiej jak ten śnieg leżał. O, I znów jakieś drobiazgi. Zaraz muszę przynieść tą kastrę tutaj, bo mam ją 50 metrów dalej. Ręka już boli, bo to swoje waży. O, coś tam małego idzie, słuchajcie. Jakiś kondensator, czy co to jest? Coś z elektroniki. No i dobra, słuchajcie. Po przeszło 2 godzinach rzucania ręka mnie tak boli, że tak, poszedłem, opróżniłem kastrę, wziąłem swój stary neodym, który jest wyraźnie lżejszy od tej bestii. Zresztą zerknijcie na to, jakie to jest maleństwo. To jest 70 na 40, ale to jest maleństwo do tamtego. No i co, teraz porzucam tym. Praktycznie nie czuję w ogóle, że coś trzymam w ręku. Trochę musi mi ręka odpocząć, bo powiem szczerze, że tamten bydlak wymęczył mi te lewe ramię. Mój pierwszy neodym, jakiego kupiłem, który wyciągnął już przeszło 20 ton złomu. Nie, ale tym to w ogóle nie czuję, że rzucam, wam powiem. Plusem tamtego dużego neodyma jest to, że daleko leci. No i swoje waży. Ale coś chyba holuje, tak. Holuje, słuchajcie, pełno śmieci. Zerknijcie na to. O, hamulec rowerowy, ale jazda. A żeby było śmiesznie, to ten hamulec rowerowy jest razem z manetką. <laughs> Widzicie? I jakieś druciki, drucisławy, gwoździki. Tu na razie rzucę, później to zbiorę. Zerknijcie na ten zestaw. Jeden grosik, bateria i takie tam drobiazgi. No i zerkajcie, packa budowlana wpadła. Taka tam szpachelka, czy jak tam. Będę sobie tynkował. Taka zdobycz. I następne jakieś wygibasy się pojawiają i nam kastrę zapełniają. I muszę uważać na te miny tutaj psie. Pogoda jest naprawdę ładna. Zrobiło się ciepło. Ten śnieg, podejrzewam, jutro będzie wspomnieniem. Tymczasem łowimy dalej. Oho, coś my tu ciągniemy. O, jest. Patrz tam, patrzcie, tam coś płynie. Jakiś pakunek. Ktoś już coś wyrzucił. Nieładnie. A tymczasem wyciągnąłem łańcuch rowerowy. Także przed tym hamulec, teraz łańcuch. Dobra, to go sobie położę. Zaraz go ściągnę stąd. Także zaraz skompletujemy cały rower. Jak dalej pójdzie. Zerkajcie na to, kolejna szpachelka, tym razem trójkątna.
Takie narzędzia. Sytuacja wygląda następująco. Byłem tu około 3 godzin. Na dzisiaj mi wystarczy. Wyników nie ma, ale trudno. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak, to dawajcie lajki, komentujcie. Subskrybujcie mój kanał, jeśli jeszcze do tej pory tego nie zrobiliście. I do zobaczenia następnym razem. Hej!